Dzień dobry moi kochani, nazywam się Natalia Szymańska, jestem założycielką marki Tyma Herbs. Od 16 lat pracuję w branży beauty, od 5 lat prowadzę markę Tyma Herbs z ogromnym sukcesem, ponieważ mamy niebywały wskaźnik powracających klientów i zdradzę Wam, jaki jest mój sekret. Dlaczego jesteśmy wyjątkowi? Dlaczego idę pod prąd, jeżeli chodzi o pielęgnację naturalną? Ponieważ łączę pielęgnację naturalną z najnowocześniejszą technologią i pracując 16 lat w branży beauty wiem, że tylko takie połączenie daje skuteczną i efektowną pielęgnację. Sama natura nie wystarcza, potrzebujemy zaawansowanych technologicznie składników roślinnych, pozyskiwanych również naturalnie, na przykład ekstrakcją dwutlenkiem węgla, aby uzyskiwać wyciągi roślinne bardziej skoncentrowane niż w glicerynie i oleju, ponieważ cała moja pielęgnacja jest olejowa. Wszystkie surowce ziołowe, które mam w moich recepturach, są tworzone na wyłączność w moim laboratorium. Także wyróżniam się na rynku naturalnych kosmetyków tym, po pierwsze, że produkuję sama, czyli mam własne laboratorium, w którym wytwarzam, bo umówmy się, nie wiem czy wiecie, ale większość marek naturalnych produkuje kontraktowo, czyli na zlecenie w wielkich firmach. Produkuję sama i produkuję i wytwarzam własne ekstrakty, które są surowcami i tworzą bazę do moich receptur. Dlatego mam pełny wgląd od samych podstaw na jakość ziół, jakie pozyskujemy, na ekstrakcję i jakość surowców, które wkładamy w nasze receptury. Wszystkie nasze zioła są jakości ekologicznej, wszystkie nasze oleje są najwyższej jakości, zimno tłoczone, wszystkie nasze olejki eteryczne o najwyższej skuteczności i czystości posiadają pełną dokumentację. Także dla mnie bardzo kluczowe są surowce, ponieważ stanowią potem skuteczny efekt dla Was. Zawsze przywołuję taki przykład dwóch sałatek na talerzu. Mogą wyglądać one całkowicie identycznie. Jedna będzie z warzyw z Biedronki, druga będzie z warzyw z Waszego ogródka. No i mimo tego, że wyglądają tak samo, wpływ na Wasze ciała, organizm i zdrowie mają zupełnie inne. I tak samo jest z kosmetykami naturalnymi. Z jakich surowców zrobisz z kosmetyk, tak też będzie on działał i wspierał Twoje zdrowie, Twoją skórę. Dzisiaj przychodzę do Was opowiedzieć Wam o 5 ulubionych produktach moich, ale Waszych również, ponieważ to jest 5 top bestsellerów z naszego sklepu, po które wracacie, które często są wyprzedane, bo w takich ilościach je kupujecie, że jak nawet wracają na sklep, to za chwilę znowu są wyprzedane. No, natura uczy cierpliwości. Wszystkie nasze ekstrakty, czas ekstrakcji jest bardzo długi, produkujemy w bardzo małych ilościach, ponieważ dostajecie najświeższe produkty, jakie tylko możecie dostać, które mają roczną Roczny termin trwałości, czyli w danym miesiącu produkujemy, Wy kupując produkt na pewno dostajecie produkt z danego miesiąca i on przez 12 miesięcy jest dla Was ważny, dlatego jest to dla Was informacja, że te produkty są żywe, że te produkty są naturalne, bez konserwantów, bez barwników, bez sztucznych zapachów, które wspierają Wasze zdrowie. Dobrze, to zacznijmy od 5 moich i Waszych ulubionych produktów. Są to produkty, które uważam, że praktycznie... O, mamy jeszcze tutaj gościa, Zorze, <laughs> które są odpowiednie dla prawie każdego typu skóry. Ja będę oczywiście pokrótce o nich też opowiadać więcej. Będą odpowiednie do każdego typu skóry, są po prostu, wspierają nawilżenie, odżywienie, odporność skóry, przeciwdziałają starzeniu się, rozświetlają, wyrównują koloryt, także będą one odpowiednie prawie dla każdego typu skóry, także zaczynajmy. No i teraz naprawdę przechodzimy do produktów, bez których ja ani nigdzie nie wyjadę, ani nie wyobrażam sobie swojej pielęgnacji. Są to produkty olejanki. Pierwsza z nich to jest przedstawicielka kuracji nocnych, czyli olejanek, które stosujemy na noc. W zależności od potrzeb swojej skóry wybierasz swoją olejankę i stosujesz ją na noc przez 4 miesiące. Taki jeden słoiczek wystarcza co najmniej na 4 miesiące codziennego stosowania. Olejankę stosujemy na wilgotną skórę, ona zastępuje zarówno krem, jak i serum, jest samowystarczalnym produktem. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ do tej receptury wsadziłam wszystko, co możliwe, aby zastąpić Wam serum i krem, aby dać Wam najprawdziwszą, z pełną świadomością tej nazwy, kurację, która będzie odmieniała Waszą skórę. I tutaj w ręce mam Waszą i moją ukochaną olejankę dziką. Po olejankę dziką wraca 90% klientów, czyli 9 na 10 klientek decyduje się ponownie od razu ją kupić, czyli w bardzo szybkim czasie, bo niektóre klientki używają w przeciągu 4 miesięcy, na inne wystarcza na 7. Oczywiście wszystko to w zależności, ile tego produktu używacie, tak, na jedną aplikację. Olejanka dzika jest do skóry suchej, naczyniowej, dojrzałej. To jest niesamowita pielęgnacja, która doda Waszej skórze blasku, która już po pierwszej aplikacji niesamowicie spulchnia poziom naskórka i dużo kobiet do mnie wraca na drugi dzień i mówi, no jak to możliwe, że po jednej nocy? Ja mówię, spokojnie, to jest działanie na poziomie naskórka, dajmy też czas na przebudowę tej skóry, tej olejance w następnych tygodniach, ale tutaj poprawa kolorytu, poprawa nawilżenia, odżywienia tej skóry. Mamy tutaj ekstrakty ziołowe z płatków róży, z korzenia lukrecji. Mamy tutaj roślinne składniki, jak olej z opuncji figowej, naturalny botoks, olej z pestek granatu, olej z lnianki. Mamy tutaj ekstrakty CO2, czyli te zaawansowane technologicznie pozyskiwane nadkrytycznym dwutlenkiem węgla ekstrakty z owoców dzikiej róży, które mają niesamowitą moc regeneracji, odmłodzenia, ujędrnienia, uelastycznienia. I mamy tutaj Olejki eteryczne. Olejki eteryczne z geranium, olejek eteryczny z róży damasceńskiej, także totalny ekskluzyw, jeżeli chodzi o pielęgnację i roślinne składniki zostały tutaj wyselekcjonowane po to, żeby dać Wam właśnie taką premium pielęgnację do skóry dojrzałej. Wszystkie skóry, które nie nazywają się jeszcze skórą dojrzałą, a są suche, cienkie i nakładana pielęgnacja dosłownie wpada w ich skórę, czyli nakładasz bogatą konsystencję i ona tak sobie zasysa w skórę, to olejanka dzika jest dla Was odpowiednia. Młode dziewczyny, młode skóry uwielbiają olejankę dziką, bo jest fantastyczna, kiedy nakładasz ją na noc, a w dzień nakładasz makijaż, ta skóra jest po prostu odmieniona, ma przepiękny koloryt, ma przepiękne nawilżenie, widoczne wygładzenie i bardzo dużo klientek wraca do nas z recenzjami rozjaśnień plam pigmentacyjnych, a raczej nie pojawiania się nowych przebarwień. Także jest ona tutaj naprawdę silnie skoncentrowanym produktem. Olejankę dziką, ja zawsze tak mówię, jeżeli ktoś bierze olejankę dziką, ja jestem totalnie spokojna o ten produkt. Jest naprawdę, naprawdę moją ukochaną i waszym bestsellerem. Królowa wśród olejanek, nad którą recepturą pracowałam najdłużej. I jest to produkt stosunkowo nowy w mojej ofercie, ponieważ od grudnia olejanka Wiecznie Młoda pod oko. Pracuję w branży 16 lat, tak jak Wam mówiłam, najbardziej newralgiczną, najtrudniejszą częścią twarzą do pielęgnacji jest okolica oka, ponieważ tam skóra jest 5 razy cieńsza, nie ma gruczołów łojowych, więc nie wytwarza sebum, które naturalnie je chroni. Jest narażona na bardzo intensywną mimikę, co utrwala linie, zmarszczki mimiczne, także tutaj ta okolica oka, tak jak i szyja, dekolt często zdradza albo ile mamy lat, albo też od razu widać tam przemęczenie, zmęczenie, zniszczenie tej skóry. Więc olejanka Wiecznie Młoda jest topem, ponieważ można ją używać zarówno na noc, jak i na dzień, ale można też ją używać na makijaż. Tak jak usta, nakładamy coś na usta ochronnego, dziewczyny, w tą część, która się najszybciej starzeje, nakładajcie w ciągu dnia ochronę, która jest jak mgiełka, która jest jak niewidzialny płaszczyk, która eliminuje wszystkie linie i zmarszczki, które są widoczne po nałożeniu podkładu czy korektora, ale też stanowi taką ochronę i barierę przed czynnikami zewnętrznymi. Dosłownie odrobinka, dosłownie takie dotknięcie tej olejanki Wiecznie Młodej nałożonej pod oko. Sprawdźcie za kilka godzin, że ta Wiecznie Młoda cały czas będzie tutaj z Wami, będzie powodowała taki fajny efekt glow, takiego odmłodzenia, jednocześnie nie powoduje to, że korektor czy podkład się ważą, no i chroni tą Waszą skórę. Tutaj 7 ekstraktów z kadzidłowca, nie ma czegoś takiego na rynku polskim, nie ma czegoś takiego na rynku w Europie. Nie widziałam takiej pielęgnacji i taka tylko u mnie jest, którą ja nie widzę, to ja taką tworzę. Więc mamy tutaj aż 3 ekstrakty ekstrahowane w moim laboratorium z różnych rodzajów kadzidłowca. Mamy tutaj ekstrakt CO2 z kadzidłowca, mamy tu olejek eteryczny z kadzidłowca.
Kadzidłowiec w naturze jest jednym z najsilniej działających składników przeciwzmarszczkowych, przeciwstarzeniowych. Dlatego zdecydowałam się na kadzidłowiec, który jest szalenie drogim surowcem, szalenie trudnym w pozyskaniu tej najczystszej jakości kadzidłowca, ale walczymy o to razem z moim zespołem, o którym Wam wspominałam, i tą najwyższą jakość Wam dajemy. Więc ten maluszek, Olejanka Wiecznie Młoda, to jest kosmetyk, nad którym pracowałam najdłużej. Tutaj tak samo jest ona w formie takiego lekkiego puszku, takiej pianki, dzięki czemu będzie odpowiednia na dzień, ale też wystarczająco komfortowa na noc i odpowiednia na makijaż. Stop, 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 na chwileczkę tylko bardzo przepraszam, że przeszkadzam Wam w oglądaniu tego materiału. Jednocześnie mam naprawdę ważną wiadomość. Teraz w moim sklepie tymaherbs.com jest naprawdę olbrzymi rabat, -20% na wszystkie receptury, na wszystkie produkty. Jest to rarytas, bo taki duży rabat, -20% to jest naprawdę bardzo dużo dla mnie, jako małego producenta. Zdarza się 2-3 razy w roku, następny pewnie dopiero na Boże Narodzenie, dlatego korzystajcie, łapcie topowe bestsellery lub dobierzcie swoją pielęgnację do swoich potrzeb i jestem przekonana, że będziecie zachwyceni i jestem przekonana, że wrócicie. Pierwszym produktem, tak jak właśnie zwracam zawsze uwagę na jakość surowców, czasami receptura wcale nie musi być skomplikowana, wystarczy, że jest tam dobry surowiec. I tutaj mamy produkt właśnie, gdzie mamy 100-procentowe, ekologiczne, z certyfikatem ekologicznym mleko kokosowe, które zostało stworzone, aby wspierać skórę bardzo suchą, atopową, z egzemą, z łuszczycą, taką skórę, która nie lubi się balsamować. I właśnie jest to produkt do kąpieli, który wsypujemy do kąpieli. Dzięki temu, że to jest najwyższy jakości kokos, on rozpuszczając się w ciepłej wodzie tworzy takie oczka tłuste na wodzie. Jest to przeprzyjemna, wspaniale pachnąca kąpiel naturalnym kokosem, nie tymi sztucznymi zapachami, tylko takim naturalnym kokosem. Możecie kąpać dzieci, możecie kąpać ludzi ze schorzeniami dermatologicznymi, mogą się w tym kąpać ludzie z dermatologicznymi schorzeniami. Jest to produkt, który wspiera nie tylko bardzo takie wymagające skóry, ale tak naprawdę daje relaks i komfort każdej skórze. I jeżeli macie mleko kokosowe, jeżeli macie mleko kokosowe w domu, bo podejrzewam, że większość oglądających już zna dokładnie ten produkt, to jeżeli macie je w domu, koniecznie musicie użyć je do mycia twarzy albo do zrobienia maseczki, czyli wysypujemy, tam jest miareczka w środku, wysypujemy odrobinę mleka kokosowego na dłoń, zakrapiamy odrobiną wody, tworzymy sobie taką tłuściutką, fajniutką papkę, która się Wam wytworzy i taką papką myjemy sobie buzię. To nie będzie produkt, który zmyje makijaż, potrzebujemy wcześniej go zmyć. Myjemy sobie twarz, zmywamy wodą, ale jak chociaż macie minutkę albo dwie, zostawcie sobie ten kokos na twarzy. To będzie najlepsza maska nawilżająca, jaka istnieje na rynku.
Najlepsza, bo naturalna, najlepsza, bo możesz ją zjeść i tak będzie służyć Twojej skórze. Jest takie powiedzenie, że najlepiej na skórę nakładać to, co można zjeść. Także tutaj no nie podpowiadam, ale jest to produkt stuprocentowo ekologicznej jakości spożywczej. Jest to kosmetyk, więc nie jemy, ale utrzymajcie go na 2-3 minuty na skórze. Jak zmyjecie, to będzie zupełnie inna skóra, mięciutka, wygładzona, nawilżona. Także polecam. Mleko kokosowe to jest nasz bestseller. Kolejnym produktem jest olejek jaśminowy. Olejek jaśminowy, który ekstrahujemy, tak jak mówiłam, o własnych surowcach. Przeprowadzamy ekstrakcję kwiatów jaśminu podwójną, bardzo kosztowną i bardzo czasochłonną. I dodatkowo, to nie byłoby dla mnie wystarczające, dokrapiam jeszcze spore ilości olejku eterycznego z jaśminu, który jest bardzo luksusowym, bardzo drogim olejkiem eterycznym ze względu na swoje działanie rewitalizujące i odbudowujące. Więc żeby wzmocnić tą recepturę olejku jaśminowego, jest tutaj jeszcze olejek eteryczny jaśminowy. Olejek z jaśminu najlepiej zastosować sobie na dzień, więc mamy oczyszczoną albo obmytą wodą twarz, stosujemy go sobie albo samodzielnie, albo dokrapiamy do ulubionego kremu, który używacie, aby wzmocnić jego działanie rewitalizujące, nawilżające, aby dodać skórze blasku, taki boost, wiecie, w kropelce do ulubionego kremu. Olejek z jaśminu też stosujecie na wilgotne końcówki włosów, możecie stosować na dekolt, świetnie sprawdza się do masażu bańkami czy guaszą. Bardzo dużo salonów kosmetycznych kupuje od nas olejek z jaśminu i wykonuje na nim masaż. Możecie zakrapiać do kąpieli. Jest to taki wszechstronny produkt, który uważam, że będzie odpowiedni dla każdego typu skóry na dzień. Kolejnym produktem z serii Ziołun jest masło nagietkowe. Jest to totalny bestseller. Masło nagietkowe jest wyjątkowe i unikatowe z tego powodu, że tworzymy je w moim laboratorium, ubijając je na zimno, czyli masło shea, które tutaj jest ekologiczne, nierafinowane, nie poddawane jest żadnej obróbce cieplnej, bo każda obróbka cieplna dla naturalnych, zimno tłoczonych, nierafinowanych maseł czy olejów stanowi, a raczej sprawia, że utraca część swoich właściwości pielęgnacyjnych. I żeby nie stracić tych właściwości pielęgnacyjnych, my to masło dosłownie, to jest bardzo ciężka praca, ubijamy na zimno, aby wytworzyć Wam taką przemiłą piankę w formie takiego musu, aby pielęgnować ciało, dekolt. Również nakładacie na twarz i pięknie Wam służy. Tutaj dodałyśmy kompozycję olejków eterycznych, które działają otulająco, kojąco, ale u mnie olejki eteryczne dodawane są przede wszystkim dlatego, aby penetrować i głęboko też działać w skórze, ponieważ olejki eteryczne są same składnikami aktywnymi, które bardzo mają moc daleko dojść w tej naszej skórze i zrobić tam zmiany, ale też stanowią takie przekaźniki Są przekaźnikami substancji aktywnych w głąb skóry. Także olejki eteryczne w prawie każdej recepturze u mnie znajdziecie. Ja zawsze mówię nie po to, żeby pachniało, tylko żeby na skórze działało. No ale oczywiście z tego też wychodzą nam przepiękne kompozycje zapachowe, które są taką aromaterapią. Także masło nagietkowe, totalny bestseller do stosowania gdzie tylko potrzeba na ciało. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania, to zostawcie je w komentarzach pod filmem, będziemy na wszystko odpowiadać. I oczywiście, jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co się dzieje w Tyma Herbs czy w świecie beauty, bo takie też materiały tworzę o takich newsach branżowych, to oczywiście zasubskrybujcie ten kanał, a jeżeli klikniecie w dzwoneczek, to będą Wam wyskakiwać powiadomienia, kiedy wrzucam nowy film. Dziękuję Wam serdecznie dzisiaj za uwagę. Dużo dobrego Wam życzę i do zobaczenia w następnym materiale.